Witam Cię serdecznie, Jacek Oskiera z, tym, z tej strony w kolejnym krótkim wideo. I tym razem mamy dokończyć temat stawiania i wyznaczania sobie celów metodą SMART. I parę słów mamy sobie powiedzieć o tej metodzie SMART. Dlatego, żeby nie przedłużać, bo przecież dzisiaj święto pracy i zobacz, co ten marketing internetowy robi z ludzi, no. Święto pracy, ludzie odpoczywają, nie pracują, a Oskiera w swoim domowym biurze nagrywa dla Ciebie filmik wideo. Tak to już jest, ale powiem Ci, że bardzo się cieszę, że mogę to dla Ciebie zrobić, niezależnie czy to jest dzisiaj święto pracy i akurat tak się składa, że jeszcze niedziela, więc już w ogóle do kwadratu powinienem odpoczywać. To mimo wszystko daje mi to dużo frajdy i satysfakcji, tym bardziej jeśli coś z tego filmu dla siebie jakby weźmiesz, będziesz czerpał i rzeczywiście wykorzystasz tą metodę SMART, zabierzesz się tak bardziej na poważnie za stawianie sobie celów, za wyznaczanie tych celów i później ich konsekwentną realizację. Także to będzie dla mnie największa nagroda i tego jak najbardziej Ci życzę. Więc jeśli chodzi o tą metodę SMART, tak jak sobie powiedzieliśmy w poprzednim wideo, SMART jest to skrót od angielskich słów i tutaj można by polskie odpowiedniki takie dopasować. S jak szczegółowy, M jak mierzalny, A atrakcyjny, R realny, realistyczny do zrealizowania i T terminowy, a więc określony w czasie. I teraz <clears throat> przejdźmy po kolei przez te wszystkie właśnie elementy tego sposobu wyznaczania celów. S jak szczegółowy. Twój cel, żeby był dobrze wyznaczony, dobrze zaplanowany, nie może pozostawiać no, żadnego pola do jakiejś dowolnej interpretacji. On musi być ściśle, jasno określony, w miarę możliwości szczegółowo opisany, dokładnie, co ty tak naprawdę chcesz osiągnąć, co jest tym twoim celem, do którego dążysz, dlaczego chcesz ten cel zrealizować, tak? To również jest bardzo ważne. Dlaczego on jest dla ciebie kluczowy, ważny, dlaczego chcesz osiągnąć to, co sobie założyłeś i szczegółowo to opisz. To mogą być różne rzeczy. Nie wiem, to może być jakiś poziom w twoim biznesie, to może być wzrost obrotów o jakąś konkretną kwotę, czy też procent, w zależności od tych obrotów, które robisz w firmie dzisiaj. To jest ilość sprzedanych na przykład jakichś produktów, książek czy, czy <clears throat> innych rzeczy. To jest ilość pozyskanych nowych partnerów być może do twojego biznesu.
To jest być może kupno nowego samochodu, czy też wyjazd na jakąś atrakcyjną wycieczkę, czy pobyt wakacyjny. W związku z tym tych możliwości i tych celów, które możesz sobie wyznaczać, jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. I ważne jest, żebyś właśnie konkretnie wiedział, czego chcesz. Jeśli to ma być wyjazd wakacyjny gdzieś w jakieś miejsce, to konkretnie opisz, gdzie to ma być, jakie to ma być miejsce. Jeśli już wybrałeś konkretny hotel czy miejsce, gdzie będziesz mieszkał, to właśnie to wszystko zapisz, że w tym właśnie hotelu, w takim pokoju, powiedzmy dwuosobowym, o, o takim standardzie, tak, że ten pobyt będzie kosztował tyle i tyle, tak, będziesz miał zapewnione takie i takie atrakcje, że na tej wycieczce właśnie podczas tego pobytu zwiedzisz jeszcze, no nie wiem, takie miejsca, które, które gdzieś tam sobie znalazłeś w internecie, które warto zobaczyć. A więc im więcej szczegółów tutaj będziesz w stanie podać, tym lepiej, tym bardziej będzie to pełne i tym bardziej twoja podświadomość będzie to wszystko już widziała i będzie chciała sprawić, by do tego dojść, tak, by to osiągnąć. Druga rzecz. Cel musi być mierzalny. O co tutaj chodzi? Ano chodzi o to, że jak realizujesz poszczególne zadania po drodze do swojego celu, żebyś mógł w każdym momencie stwierdzić, gdzie tak naprawdę jesteś. Ile ci jeszcze dzieli od osiągnięcia tego celu, od realizacji swojego planu, ile już osiągnąłeś, co już tak naprawdę zrobiłeś. W związku z tym, jeśli twoim celem na przykład właśnie był ten wyjazd i masz ściśle określoną kwotę, wiesz, ile to będzie kosztowało, ile musisz pieniędzy mieć na to, żeby pozwolić sobie na taki wyjazd i na dzień dzisiejszy już wiesz, że masz z tej kwoty X, tak? No to to jest mierzalne. Wiesz, ile ci jeszcze brakuje, tak? Co już zrobiłeś, ile ci jeszcze brakuje, więc co jeszcze musisz zrobić. Jeśli twoim celem było napisanie na przykład jakiejś książki, może jakiegoś e-booka i założyłeś sobie oczywiście, jaki to będzie temat i tak dalej, o czym będziesz pisał, to warto również wtedy w tym określeniu celu Napisać sobie, ile ten e-book będzie miał stron. Okej, może nie co do jednej, ale że około, powiedzmy, nie wiem, siedemdziesięciu stron będzie miał, tak? Czy około stu pięćdziesięciu stron, jakieś obszerne takie opracowanie. I wtedy, jak już napisałeś dwadzieścia czy trzydzieści stron, wiesz, w którym miejscu jesteś, tak? Wiesz, ile jeszcze pracy cię czeka, wiesz, co jeszcze musisz zrobić, że jeszcze nie dobrnąłeś do półmetka, że jeszcze, <clears throat> powiedzmy, musisz wytężyć, że tak powiem, umysł, siły i poświęcić jeszcze ileś czasu, żeby to skończyć. Ale wiesz, gdzie jesteś, to jest mierzalne. Kolejna rzecz. Cel, to co sobie wyznaczysz, musi być po prostu dla ciebie atrakcyjne. To nie może być coś, co cię nie obchodzi. To nie może być coś, co nie wzbudza w tobie takiego uczucia, że naprawdę to będzie coś. Naprawdę będziesz miał z tego ogromną satysfakcję, będziesz dumny, że to osiągnąłeś, to zrobiłeś, że, że właśnie mogłeś tam pojechać, że mogłeś tam zabrać być może w to miejsce swoją ukochaną osobę czy rodzinę, co nie znaczy, że rodzina nie może być też tą ukochaną, że jeśli napiszesz tego e-booka, to naprawdę duma cię będzie rozpierać, że to teraz będą czytały setki, być może tysiące ludzi i że to jest coś, co zostanie po tobie. Jeśli tym celem wyznaczonym ma być, powiedzmy, nowy samochód, no to też umówmy się, że jeśli dzisiaj jeździsz, no nie wiem, nie bierzcie tego do siebie. Jeśli jeździsz Skodą, a celem twoim będzie jeżdżenie dużym Fiatem sto dwadzieścia pięć P, no to średnio, tak? Raczej cię to nie zmobilizuje do działania. Ale jeśli jeździsz tą przysłowiową Skodą, a będziesz chciał i ten cel twój to będzie, nie wiem, Mercedes, B M W, jakaś inna, może bardziej taka prestiżowa marka, która też tobie się podoba, tobie, to jest też ważne, żeby to był twój cel, nie jakieś widzimisię twojego współpracownika, osób gdzieś z twojego kręgu, czy kogoś z twojej najbliższej rodziny, tylko twój. To ma być wtedy ten samochód, który rzeczywiście ciebie kręci i to ty, jak do niego wsiadasz, to rzeczywiście masz takie poczucie, wow, chciałbym ten samochód, muszę go mieć, muszę coś zrobić w tym kierunku. A więc cel musi być naprawdę atrakcyjny. To musi być coś, co cię po prostu nakręca, co cię pobudza do działania, co sprawi, że wstaniesz rano i coś zrobisz w tym kierunku, żeby rzeczywiście ten cel osiągnąć. Niezależnie co dzisiaj robisz. A więc atrakcyjnie.
Kolejna rzecz, realistyczny, realny do osiągnięcia. Więc tutaj musi to zagrać, tak? Z tym atrakcyjny i realny. A więc <clears throat> to nie może być coś tak od czapy zupełnie, tak? Oderwane od rzeczywistości. To musi być coś, co też twój umysł potraktuje jako możliwe do osiągnięcia, tak? Żebyś ty w to wierzył też, że możesz to zrobić, że możesz to osiągnąć, że to jest jak najbardziej w twoim zasięgu. To będzie trudne do zrobienia, to będzie wymagało wielu godzin twojej pracy, to będzie wymagało wiele wysiłku od ciebie, to będzie wymagało czasu, ale wierzysz, że to jest realne, że to jest w twoim zasięgu, dlatego że być może masz przykłady nawet wokół siebie osób, które idą tą drogą, którą ty idziesz, czy zamierzasz iść i one już to zrobiły. W związku z tym jak najbardziej jest to realne, jest to możliwe, tak? A więc realny, realistyczny. W związku z tym on musi być oczywiście ambitny, natomiast właśnie no gdzieś jest ta granica, żebyś nie przeszacował się, tak? Ok, i mamy już tutaj ostatnią rzecz, a więc terminowy, tak? Określony w czasie. To jest bardzo ważne, bo co z tego, że wiesz, że chcesz pojechać na fantastyczną wycieczkę? Co z tego, że wiesz, że chcesz mieć piękny nowy samochód? Co z tego, że wiesz, że chcesz napisać jakiegoś e-booka, który przyniesie dużo wartości osobom, które będą go czytały, czy też zrobisz jakiś fantastyczny kurs wideo, jakieś świetne szkolenie, jeśli nie określisz tego w czasie. W związku z tym tak naprawdę nie wiesz, czy ty masz to zrobić za tydzień, za miesiąc, za rok, czy w związku z tym dzisiaj musisz podjąć jakieś działania, żeby to zrealizować, czy nie? No bo skoro to nie jest określone w czasie, no to jak dzisiaj nic nie zrobisz, to przecież nic się takiego nie stanie. Więc jak widzisz, to jest bardzo ważne, żeby umieścić ten swój cel w konkretnym czasie. Kiedy ja chcę to mieć? Kiedy ja chcę to osiągnąć? Czy to ma być, powiedzmy, dzisiaj mamy co, pierwszego maja. Więc jeśli na tą wycieczkę byś chciał pojechać, powiedzmy na koniec lipca, masz maj, czerwiec i lipiec. Trzy miesiące wtedy wyznaczasz sobie ten deadline, że wtedy chcesz jechać na tą wycieczkę upragnioną, tak? W to wymarzone miejsce. I później dochodzi do rozplanowania tych trzech miesięcy. Co tak naprawdę wobec tego muszę zrobić w te trzy miesiące, żeby to się stało, tak?
A więc ten Twój cel musi być określony konkretnie w czasie. Dlatego, że z tego później wynikają właśnie te codzienne działania, te codzienne Twoje zadania, które masz do realizacji po to, żeby właśnie ten cel się, że tak powiem, ziścił, tak? Żebyś do niego doszedł, żebyś go osiągnął. Dlatego, że jak wiemy już, w jakim okresie czasu chcemy osiągnąć ten swój cel, to później cofamy się jakby do dnia dzisiejszego. A więc wiemy, że powiedzmy, jeśli on będzie no, w jakiś sposób związany z finansami, tak? I wiemy, że potrzebujemy tyle i tyle pieniędzy na realizację tego celu i wiemy, że dzisiaj zarabiamy no, jakąś kwotę, która nam nie pozwala na realizację tego celu. W związku z tym widzimy tutaj pewną różnicę, co musimy zrobić ponad to, tak? I zaczynamy się zastanawiać. W związku z tym, jakie działania trzeba wykonać, żeby zarobić te dodatkowe pieniądze. Co takiego musi się stać? Jeśli już wiemy, co musimy zrobić, żeby te pieniądze się pojawiły, to dzielimy sobie go znowu na mniejsze kawałki, tak? To co musi się stać, powiedzmy, w tym miesiącu, w tym tygodniu i tak naprawdę dzisiaj, co muszę zrobić, żebym osiągnął cel tygodniowo. Jeśli osiągnę cel tygodniowy, to jeśli to powtórzę, osiągnę cel miesięczny. Jeśli osiągnę cel miesięczny, jeśli to powtórzę, dojdę do swojego upragnionego celu. Także tak to pokrótce wygląda. Oczywiście na ten temat wyznaczania sobie celów są różnego rodzaju opracowania, książki, audiobooki, różnego rodzaju kursy. W związku z tym jest to temat naprawdę bardzo, bardzo szeroki. Ale myślę, że tutaj tak dostałeś w pigułce taką informację, taką wiedzę. W pierwszym tym wideo, dlaczego warto w ogóle wyznaczać sobie cele i do czego to Ci może doprowadzić. W tym dzisiejszym konkretne już pięć rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę właśnie przy wyznaczaniu sobie celów. A więc myślę, że to dzisiejsze wideo dało Ci wskazówki, jak podejść do wyznaczania celów, jak wykorzystać tą metodę SMART. Teraz pozostaje tylko jedno. Usiąść, wziąć długopis, kartkę papieru i po prostu pisać. Zgodnie z tą metodą SMART spróbuj To, co zrobiłeś wczoraj, jeśli odrobiłeś lekcję, o której mówiliśmy, a więc żebyś napisał, co tak naprawdę chcesz, czego pragniesz, do czego chcesz dojść, spróbuj teraz to poukładać zgodnie z tą metodą SMART, tak? A więc pamiętaj, Twój cel musi być szczegółowy, mierzalny, atrakcyjny, realistyczny i terminowy. Do zobaczenia dzisiaj. Pozdrawiam Cię serdecznie, Jacek Oskiera. Cześć!